W dniu dzisiejszym wystartował finał Szlachetnej Paczki na powiat ostrowiecki. Mamy ponad pięćdziesiąt rodzin, piętnastu wolontariuszy włączonych do projektu, ale tych wolontariuszy jest więcej. Już zaczynają do nas przyjeżdżać osoby prywatne, które nam pomagają, osoby, które udostępniają nam swoje samochody, więc łącznie około sześćdziesięciu osób bierze udział w, w tegorocznym finale Szlachetnej Paczki.
Jakie były potrzeby?
Potrzeby były różne. To była żywność, to była chemia, to były pralki, lodówki, kuchenki, ubrania. Wszystko, naprawdę wszystko.
Co będzie działo się w sobotę i w niedzielę?
To są dwa dni ciężkiej, ale naprawdę fajnej, miłej, dobrej pracy. Będziemy rozwozić te paczki do rodzin i zdawać darczyńcom relacje z re- reakcji, reakcji rodzin.
Czy do akcji przyłączyły się instytucje, firmy? Jak to wyglądało?
Przyłączyły się do nas różnego rodzaju firmy. Przyłączyła się restauracja Czefiko, która w sobotę i w niedzielę każdemu wolontariuszu zapewni ciepły posiłek. Przyłączyły się do nas kwiaciarnie, które zrobiły piękne bukiety, to jest kwiaciarnia Tara. Przyłączyło się do nas starostwo powiatowe w Ostrowcu, za co jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo wdzięczni pani, pani staroście i wicestaroście. Przyłączył się do nas Urząd Miasta, przyłączyło się do nas wojsko, przyłączyła się do nas gmina Waśniów, wójt gminy Waśniów, Ochotnicza Straż Pożarna z Waśniowa. Naprawdę bardzo, bardzo dużo osób, gdzie nie jestem w stanie teraz wszystkich wymienić.
Czy można powiedzieć, że mieszkańcy powiatu mają otwarte serce na takie akcje?
Mają, mają bardzo otwarte serca. Po jednym z postów na, na social mediach, gdzie poprosiłem o pomoc, przez jeden dzień odebrałem setki telefonów od osób, które po prostu nam chcą pomóc. Wszystkim, wszystkim naprawdę dziękuję. Dziękuję darczyńcom, dziękuję firmom, które nam pomagają, urzędom, no a przede wszystkim moim wspaniałym, niezastąpionym wolontariuszom.